Cześć, witajcie na moim kanale Femme Style Way. Dzisiaj mam dla Was filmik z propozycjami sukienek na święta. Są to różne sukienki, bo są to aksamitne, ale nie tylko. Dlatego zachęcam Was do obejrzenia tego filmiku. Jeśli Wam się spodoba, to oczywiście łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, by być na bieżąco ze wszystkimi filmikami, które dla Was tworzę. Pozdrawiam!
Pierwsza sukienka to sukienka ze sklepu H&M. Jest w pięknym, szmaragdowym kolorze, który idealnie się wpisuje w święta Bożego Narodzenia. Ta sukienka jest zwiewna, lejąca się, dzięki czemu bardzo ładnie pracuje. W tej sukience mamy bardzo fajne, ozdobne rękawy, gdzie przy mankiecie mamy trzy złote guziczki. Dekolt tej sukienki to dekolt kopertowy. Natomiast w pasie mamy pasek, który optycznie wysmukla talię. I ten dekolt plus do tego ten pasek bardzo fajnie wyszczuplają też, ale odciążają górną część sylwetki. Z tyłu ta sukienka prezentuje się również bardzo fajnie, spójrzcie. Skoro święta Bożego Narodzenia, to oczywiście nie mogłoby zabraknąć koloru czerwonego. I tu mamy przepiękną sukienkę ze sklepu Reserved, która ma śliczny materiał, ładnie odbijający światło. Sukienka ma wzory, dzięki czemu coś się na niej fajnego i ciekawego dzieje. Jest bardzo fajna, delikatna. Do tego zobaczcie, ma piękny dekolt, ma stójkę, a pod stójką ma fajne rozcięcie, które dodaje smaczku tej sukience. Rękawy tej sukienki są marszczone i oczywiście z mankietem. Całość tej sukienki to po prostu kwintesencja takiej kobiecości. Rewelacyjna sukienka z Reserved, słuchajcie, aksamitna, w przepięknym kolorze, także wpisującym się w kolorystykę świąteczną. Sukienka ma przepiękny, plisowany dół, co jest po prostu śliczne i modne i na czasie w danym momencie. Jeśli chodzi o górę sukienki, to mamy wiązanie pod szyją. Sukienka jest zapinana na guziczki. Niestety te guziczki u mnie się non-stop rozpinały w trakcie nagrywania. Jeśli chodzi o rękawy, to także są marszczone z mankietem na dole, ale mankiet nie posiada już guziczków. Spójrzcie, jak ona pięknie się prezentuje.
Chciałam Wam też pokazać fajne buty, które znalazłam w sklepie Reserved. Niestety te buty nie miały metki, <laughs> były po prostu bezcenne. Buty są skórzane i bardzo, bardzo fajne i przyjemne. Kolejna sukienka ze sklepu Reserved, tym razem szara, z aksamitnego materiału. I to połączenie szarości i aksamitu dodaje tej sukience szlachetności. Ta sukienka świetnie się sprawdzi na pewno na święta. Dekolt tej sukienki jest kopertowy, do tego mamy marszczenia pod biustem. I odcięcie te tuż pod biustem sprawia, że mamy sukienkę o kroju empirowym, który bardzo fajnie sprawdzi się u pań z szerszymi bioderkami, ale też u pań, które mają większy brzuszek. No akurat przez to światło, które padało z góry, niestety mój brzuszek stawał się bardziej widocznym w tej sukience, ale miejmy nadzieję, że przy normalnym świetle nie ma takiego efektu. Sukienka pięknie pracuje, jest taka zwiewna, naprawdę jest bardzo, bardzo fajna. Do tej pory pokazałam sukienki midi, czas więc coś dla pań, które wolą krótsze długości, takie przed kolano. I tu sukienka ze sklepu Mango, która jest bardzo fajna, zwiewna. Trochę taka w stylu boho, ale bardzo fajnie też sprawdzi się na święta. I ta sukienka ma falbankę, tu gdzie kończy się ramię, a zaczyna się rękaw. Ma też marszczenie przy końcu rękawa, marszczenie w talii. Dół sukienki składa się z dwóch falbanek, które bardzo fajnie się rozchodzą, dodają lekkości tej sukience. Góra tej sukienki troszeczkę dziwnie wygląda, ponieważ nie dopięłam guzika z tyłu, po prostu nie udało mi się to. A poza tym to jest rozmiar M. Były sukienki midi, była sukienka krótsza przed kolano, to teraz czas na sukienkę długą ze sklepu Mango. I tu mamy sukienkę w geometryczne wzory. Dół tej sukienki jest plisowany. Tak jak już wspomniałam, bardzo jest to modne w tym sezonie. Ale plisy sprawiają, że sukienka jest bardziej zwiewna, fajnie pracuje, ładnie się też układa. Góra sukienki jest o kroju koszulowym, dzięki czemu możemy mieć ją bardziej rozpiętą lub też zapiętą pod samą szyję. Wszystko zgodnie z naszymi upodobaniami oraz z typem sylwetki. W talii mamy pasek wykonany z tego samego materiału. U mnie troszeczkę jest luz, ponieważ ta sukienka jest o dwa rozmiary większa.
Jednak nawet ten fakt, że jest o dwa rozmiary większe, nie przeszkadza temu, by ta sukienka pięknie się układała. Myślę, że tego typu sukienka sprawdzi się u większości figur.